Hej, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Zaraz skoczy mi na kolana mops, ale to nic, bo dzisiaj mamy specjalny odcinek ulubieńców. Będą to ulubieńcy domu, będą to inni ulubieńcy, dlatego że zaprosiłam do tego filmu inne dziewczyny, które nagrywają. Ja Wam pokażę trochę urządzeń, trochę rzeczy dekoracyjnych, które sprawiają, że kocham swój dom. Kwarantanna będzie dla nas przyjemniejsza, jeżeli będziemy się otaczać rzeczami, które sprawiają nam szczęście. Wiem, że to jest takie oklepane, ale słuchajcie, Marie Kondo, magia sprzątania to życie. Także jak jeszcze nie czytaliście magii sprzątania, to polecam. I co? Lecimy. Jeżeli chodzi o sprzęt, który ułatwia mi sprzątanie, to już nie raz Wam pokazywałam ten odkurzacz. Jest tu koło mnie odkurzacz Dreame V dziewięć Pro. To jest odkurzacz marki Xiaomi, który do złudzenia przypomina Dysona. Uwielbiam ten odkurzacz, bardzo mocno ciągnie. Mając psa, mopsa, który gubi sierść, ma potrójną sierść, cały czas trzeba odkurzać. I powiem Wam, że ja mam schody, schody też są w dywanie i mnie się nie chce targać tego odkurzacza po schodach, rypać się z tymi schodami, to jest udręka. Ja odkurzam codziennie, więc dla mnie jest ważne, żeby ten odkurzacz szybko coś zrobił. To jest świetny odkurzacz. On kosztuje około dwieście dolarów. Są na internecie filmy porównujące ten konkretnie model do Dysona i on wypada dużo lepiej, a jest chyba sto albo dwieście dolarów tańszy, także za połowę ceny macie lepszy sprzęt. Do mojego mieszkania sprawdza się idealnie, ma różne końcówki. Co prawda bateria nie wytrzymuje długo, ale mi to w zupełności wystarcza do codziennego odkurzania, także odkurzę, przejadę, podłączę do ładowania i na drugi dzień to samo. Także mi się sprawdza super, polecam każdemu. Sisiek to jest mój ulubieniec wszechczasów. Tak, tak. Kolejny gadżet to będzie gadżet kuchenny. Jest to Actifry. Tefal Actifry. Ojej. Powiem wam, że ja tą maszynę mam ją już chyba od około pięciu albo sześciu lat. Pierwszy raz podpatrzyłam ją właśnie lata temu na YouTubie u Ani Fokusowanej, także zobaczcie, on już ma tutaj tą szybkę taką styraną, ale jest to ulubieniec. Może nie jest to Thermomix, ale to robi coś, czego Thermomix nie potrafi zrobić. Tefal Actifry, czuję się, jakby to była reklama Telezakupy Mango. Tefal Actifry Original, teraz wiem, że są, wiem, że są nowsze wersje tego urządzenia. To jest maszyna do smażenia bez oleju, albo może na łyżce oleju. To, jakie tu frytki wychodzą, to jest po prostu bomba. Uwielbiam to. Oczywiście oprócz frytek można to robić inne rzeczy, na przykład warzywa na patelnię. Ja kupuję też takie mrożone wegetariańskie kiełbaski z Quorna.
I ja je wrzucam do tego Actifry'a, spsikam je delikatnie takim ym, olejem w sprayu, żeby tam trochę tego tłuszczu jednak było. I to po prostu smaży na powietrzu. To podgrzewa powietrze do bardzo wysokiej temperatury i Wam smaży. Jest to głośne, ale warte zachodu. Jeżeli lubicie frytki, nie chcecie się babrać w oleju i też nie chcecie, żeby były takie tłuste, bo tutaj jednak, no, no różnica tłuszczu jest ponad dziewięćdziesiąt procent tak naprawdę. I najlepiej mi się sprawdza właśnie do domowych frytek. Można robić frytki z batatów, można tu robić pieczone pietruszki, pasternaki. Pieczony pasternak, mm, mieliście pieczony pasternak, pycha. Wszystko to można zrobić z warzyw. Można tutaj też robić kurczaka, krewetki, choć co. To jest bardzo proste, ma tylko dwa guziki on and off i timer na czas. Tutaj jest też napisana taka instrukcja, ile minut potrzebujecie na, mm, na daną rzecz. I tu jest coś takiego. To moje już jest styrane, słuchajcie. O, cały ten mechanizm się kręci, więc te frytki, to wszystko jest równomiernie zawsze pokryte tym olejem i na tym to polega, że dajecie mało oleju, ale to bardzo powoli się kręci i to tak bardzo powoli się roznosi. <laughs> To jest dość drogie, ale naprawdę warto i ja używam tego już od lat i fokusowana dzięki Ci bardzo, bo jest to ekstra. Kolejna rzecz to jest coś, co sprawia, że budynek, dom zamienia się w mieszkanie. U mnie przynajmniej są to kwiaty. Uwielbiam zieleń, uwielbiam kwiaty, uwielbiam liście. Za bardzo takich kolorowych kwiatków nie lubię, także mm, kwiaty typu róże, ewentualnie żółte tulipany, róże i takie tam to tak nie bardzo, ale kwiaty, palmy, liście uwielbiam. Za mną stoi mój ulubiony kwiat, którego dzięki Bogu udało mi się uratować dzięki Anusi, dzięki Anusia. Także tu, tu, jeszcze nic nie mówię, bo jeszcze mi padnie, bo ja mam lewą rękę do kwiatów. Ja nigdy nie umiem się obsłużyć kwiatami, nie wiem jak o nie dbać, one mi po prostu zawsze zdychały. Ale ten jak na razie daje radę. Ten duży kwiat za mną pochodzi z Ikei. Kosztował dwadzieścia dwa funty i jest cudowny, tylko pamiętajcie, żeby był w słońcu. On mi stoi przy oknie, ale teraz do filmu sobie go tu postawiłam, żeby ładnie wyglądał i się prezentował. Ale oprócz, ja to ogólnie lubię kwiatki, koło których nie trzeba dużo robić. Także oczywiście nie może zabraknąć kaktusów. Uwielbiam kaktusy. Mam taką ładną doniczkę, ona pochodzi z Primarka, z tego co kojarzę, na takich nóżkach, ale te doniczki są wszędzie. Czasem nawet w Lidlu widziałam takie doniczki. Na necie, na, na Amazonie, na, na, na Allegro, wszędzie takie doniczki możecie kupić, więc kaktus, zawsze coś zielonego, nie wiem. Zdaje mi się, że zielony kolor, w ogóle kolory natury zawsze tak ocieplają to mieszkanie. Nieważne, czy macie białe ściany, czarne ściany, fioletowe ściany, jednak żywe kolory, kolory brązu, drewna, zieleni zawsze nadają takiego ciepła pomieszczeniom. Ale jestem przecież mistrzem, jestem, za, jestem mistrzem zabijania kwiatów, E, I mam tu takie coś. Ja dostaję od was wiadomości, gdzie ty kupiłaś taki duży aloes? Skąd ty masz ten aloes? Słuchajcie, to jest sztuczny kwiat. Więc kolejna rzecz, którą Wam polecę, to są sztuczne kwiaty, tylko trzeba z nimi uważać. Najlepiej kupować je stacjonarnie, bo wtedy wiecie, jak one wyglądają, bo czasem sztuczne kwiaty naprawdę mogą wyglądać źle. Ten pochodzi z Matalana i ma też około trzech czterech lat. Kupiłam go w dwa tysiące siedemnastym, o ile dobrze pamiętam. Jest super. Jeżeli chodzi o doniczki, to ja złote doniczki kupuję w Ikei. Ta szara też jest z Ikei. Także takie dodatki do domu to też często kupuję w Ikei. I taki kwiatek, poza tym, że się Wam kurzy, to nic się z nim nie dzieje. Więc jeżeli zabijacie kwiatki i nie dbacie o nie, to polecam zainwestować sobie właśnie w takie sztuczne, bo to naprawdę fajnie wygląda i nie widać, żeby to był sztuczny kwiatek. On wygląda tak dobrze, jest w ogóle sztywny. Detale, kocham ten kwiat. Tego konkretnego pewnie już nie kupicie, bo tak jak mówię, kupiłam go kilka lat temu. Ale jest teraz moda na kwiaty i myślę, że moda na kwiaty zawsze była i zawsze będzie. Teraz jest właśnie od paru lat szał na monstery, czyli te wszystkie kwiaty z lat siedemdziesiątych, tak mi się kojarzą właśnie. Nie mam monstery, bardzo bym chciała, ale nie wiem, czy jej nie zabiję, także na monstery jeszcze się nie zdecydowałam, ale jak kiedyś spotkam w jakimś sklepie, bo można czasem w supermarketach znaleźć właśnie monsterę albo takie monsterę, albo jakiś taki inny fajny kwiat, to wtedy na pewno kupię. I kolejna i ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać, są to moje lustra i obrazy. To są rzeczy, które zawsze nadają pomieszczeniom charakteru, lustra zwłaszcza. Uwielbiam je, dlatego że odbijają światło, sprawiają, że pomieszczenie jest lepsze. Ja w salonie mam raz, dwa, trzy, na razie trzy lustra, ale myślę, że jeszcze czwarte gdzieś zawiśnie. Uwielbiam, e, polecam każdemu różne kształty. Ważne jest to, żebyście właśnie mieszali to, żeby nie wszystko było od linijki, żeby nie wszystko było okrągłe albo kwadratowe, ale właśnie mieszanie prostokątu z kwadratem, z okręgiem. Kiedyś miałam fazę na kupowanie byle jakich obrazków, każdy z innej parafii, w jakichś B and M-ach albo Home Bargainsach, e, ale odkąd mam moje obrazy Desenio, odkąd wiem, co lubię, jak znalazłam swój styl, to już wiem, czego szukać i polecam Wam właśnie Desenio. W Polsce wiem, że jest taka marka, jakieś złote plakaty, glam, plaka, glam posters, różne są naprawdę. Wystarczy, że wpiszecie sobie wall art na Instagramie, w hashtagach to Wam różne sklepy wyjdą. Ja Wam polecam Desenio, złote ramki też mam z Desenio i polecam Wam również polowanie po sklepach z używanymi meblami. To złote lustro, które tutaj widzicie, kosztowało mnie tylko i wyłącznie dziesięć funtów, jest przepiękne, solidne. Ikea też ma fajne, tanie lustra, także naprawdę lustra są świetne. Także to byli moi ulubieńcy. Piszcie, czy macie jakichś swoich domowych ulubieńców, a ja teraz zostawiam Was z innymi dziewczynami, żeby się pochwaliły tym, co kochają u siebie w domu.
Powiem Wam szczerze, że ja tak naprawdę długo się zastanawiałam, co jest właściwie takim największym moim ulubieńcem w domu, bo jest tych rzeczy sporo, no ale gdybym miała tak wycelować, wytypować w kilka, bo nie ograniczę się do jednego, no to dom oczywiście to jest dla mnie poczucie bezpieczeństwa, komfortu, relaksu, przytulności, przyjemności, a jedną z moich codziennych przyjemności, albo nawet wykonywanych trzy razy dziennie jest kawa i właśnie teraz też piję kawę i nagrywam dla Was tutaj ten fragment, więc dobry ekspres do kawy to jest dla mnie podstawa. Ja co prawda nie mam jakiegoś wybitnego, bo to jest Dolce Gusto, zaraz Wam go pokażę, i mam go od x lat i sprawdza się spoko. Używam tylko jednych kapsułek do tego ekspresu, to jest americano, które mieszam sobie z mlekiem albo piję czarne, ale tak, jak gdzieś jestem, skądś jadę, skądś wracam albo wstaję rano, to jest pierwsze co do ekspresu, do kawy, także u mnie tego zabraknąć nie może, bo ja absolutnie nie lubię takich rozpuszczanych, także ekspres do kawy. No ale też lubię mieć czysty dom, więc te wszystkie gadżety, które pomagają mi w sprzątaniu, są jak najbardziej dla mnie ulubieńcami i najlepiej by było, żeby znacznie ułatwiały moje życie, czyli zmywarka, pralko, suszarka, ale przede wszystkim też odkurzacz, bo nie cierpię, jak mi się coś w domu do stóp przykleja, więc odkurzacze dla tych perfekcyjnych, nieperfekcyjnych pań domu, które lubią sprzątać, to jest coś, co w domu być musi oczywiście. I ja mam nowego ulubieńca, którego nabyłam niedawno, ale jestem z niego super zadowolona i to jest Zelmer Jupiter, bo wciągnie absolutnie wszystko i bardzo przyjemnie się z nim pracuje. Drugi ulubieniec, którego mogę Wam polecić, to Bosch, taki podręczny odkurzacz na patyku, bezprzewodowy, który właśnie pomaga szybciutko w utrzymaniu czystości. Jeżeli macie też bzika na tym punkcie, małe dzieci albo nie lubicie, jak coś leży na podłodze, to warto taki odkurzacz na kiju pod ręką mieć. Także trzech w zasadzie moich ulubieńców. Pewnie zebrałoby się ich wiele więcej, ale musiałam się tutaj ograniczyć.
Cześć! Rozmawiamy dzisiaj o ulubieńcach domu, więc ja przychodzę z moimi na zaproszenie Ewci, za które oczywiście bardzo dziękuję. No i powiem Wam, że w moich ulubieńcach nie będzie mm, robotów kuchennych, Thermomixa i jakichś super niesamowitych domowych sprzętów. W takim top trzy moich domowych ulubieńców definitywnie będzie miejsce, w którym aktualnie jesteśmy i tak pięknie pada światło, i jest to balkon. E, balkon typu loggia, loggia, zwał jak zwał, e, który jest mega wygodnym rozwiązaniem, którego bardzo długo nie doceniałam, a zaczęłam doceniać teraz w czasach kwarantanny, ponieważ w momencie, kiedy mamy troszeczkę chłodniejsze dni, to tu jest, słuchajcie, kaloryfer, który grzeje i można z tego pomieszczenia po prostu normalnie e, korzystać.
A w momencie, kiedy są tak piękne i słoneczne dni jak ten dzisiejszy, i muszę Wam powiedzieć, że w tym akurat teraz okresie to jest dla nas totalne zbawienie, ponieważ ja, moje trzy psy i kot po prostu troszeczkę już dusimy się w domu i gdyby nie ten balkon, to nie wiem, co byśmy z sobą zrobili. A ponieważ on jest i jest dość wszechstronny, to po prostu całe dni tutaj spędzamy w słoneczku, w cieniu, przy świeżym powietrzu, więc słuchajcie, hit, po prostu hit mojego mieszkania. E, dwa kolejne ulubieńce to jest też coś, bez czego nie wyobrażam sobie kompletnie mojego domu, mojego mieszkania i to są po pierwsze kwiaty. Kwiaty, zresztą chyba widać bardzo dużo zieleni i chciałam Wam powiedzieć, że ja bardzo długo byłam mega sceptycznie nastawiona właśnie do kwiatów w mieszkaniu, no bo wiecie, trzeba o to dbać, ja nie mam ręki, ja się nie znam, na pewno wszystko mi pozdycha, natomiast są kwiaty, e, które są bardzo mało wymagającymi kwiatami i tak naprawdę one sobie będą rosnąć, wystarczy im w tym nie przeszkadzać, e, od czasu do czasu je podlać i to tyle. Są kwiaty, którym po prostu bardzo ciężko jest mm, zrobić krzywdę i to są właśnie takie kwiaty, jakie ja <laughs> lubię i do jakich ja mam rękę, ale słuchajcie, jeżeli nie chcecie kwiatów e, prawdziwych, żywych, no to e, jak już będzie można jechać do Ikei, to wiecie, kierunek Ikea i tam jest naprawdę bardzo duży wybór e, kwiatów sztucznych, które wyglądają mega, mega, mega naturalnie. I tak naprawdę dbanie o, takie, o taki kwiat polega już tylko i wyłącznie na tym, żeby od czasu do czasu przetrzeć mu liście z kurzu. Natomiast to, jak niesamowity klimat w nawet najbardziej takim wnętrzu, z którym totalnie już nie da się co, co, co zrobić, żeby to fajnie wyglądało. Niesamowity klimat robią właśnie e, wszelkie zielone habaziaje, jak ja to mówię. No i e, też możecie zainteresować się na przykład kwiatami, które e, pomagają nam oczyścić nasze powietrze i w ogóle mają takie różne bardzo fajne wpływy, e, które powodują, że fajnie nam się z nimi funkcjonuje. A trzeci e, ulubieniec domu to definitywnie będą świece zapachowe. I ja tutaj jestem ogromną fanką Yankee Candles. To na jak długo one starczają. E, Ja mam tą taką w tych um, największych słojach. Słuchajcie, półtora roku. Ona jest u mnie półtora roku i ja oczywiście nie palę jej codziennie, ale ona co najmniej raz, dwa razy w tygodniu się pali. To, jak ten zapach jest intensywny, ale jednocześnie on ani trochę nie muli, ani trochę nie jest męczący, ani trochę nie boli od niego głowa. Ja mam migreny, więc dla mnie jakieś takie zapachy, które są za bardzo natarczywe, powodują bardzo duży problem. Cud, miód i orzeszki. Ja bardzo lubię, kiedy w moim mieszkaniu ładnie pachnie, tym bardziej, że jak już mogliście wyłapać, mam trochę zwierzaków u siebie, więc I żaden spray zapachowy, żaden odświeżacz powietrza, żadne kadzidełka, żaden zapach do pokoju, do mieszkania wpinany do kontaktu, nic nie zdaje rezultatu tak jak odpalenie świecy zapachowej na chwilę i ja kompletnie nie wyobrażam sobie bez tego relaksu, także to są moje trzy hity domu. Dziękuję za uwagę. Buziaczki.
Cześć kochani, jeżeli chodzi o mojego ulubieńca domu, to będzie coś do prania. Nie wiem, czy wiecie, ale jestem wielką pasjonatką prania, robienia prania. Uwielbiam robić pranie, uwielbiam stawiać pralkę, uwielbiam wyciągać, wieszać pranie. Ja się tym zajmuję w domu i nikomu nie pozwalam się za to zabierać, ponieważ ja uważam, że zrobię to najlepiej. I słuchajcie, jeżeli macie problem z wrażliwą skórą waszą czy waszego dziecka, to serdecznie polecam Wam pranie w orzechach. Wiem, że to brzmi dziwnie, ale ja kupuję takie orzechy w internecie. To są orzechy piorące, ekologiczne i to jest produkt z Indii. I słuchajcie, takie orzechy śmiesznie wyglądają, tak grzechoczą i pachną, mają taki zapach ziemisty dosyć, ale nie jest nieprzyjemny, nie, to jest taki bardzo neutralny zapach. I orzechy wyglądają tak, także grzechoczą. I co trzeba zrobić, to albo je przepołowić, albo jakoś je mm, dostać się po prostu do środka, bo kiedy ja robię to w taki sposób, że po prostu robię tutaj dziurę w tym, w tej końcówce. I tutaj mamy w środku nasionko i później jak zmoczycie, wrzucicie je do, do pralki, wrzuca się na jedno pranie około sześciu orzechów, możecie to zrobić w takim specjalnym woreczku i one się później pienią i dosłownie później wyciągacie taki orzech, ta skorupka się namoczy i słuchajcie, robi się tutaj wokół piana i normalnie wasze ciuchy się dopierają, plamy, plamy się dopierają, skóra nie jest podrażniona, to jest neutralne dla nas, zupełnie neutralna rzecz, naturalna. Jest to dodatkowo bardzo ekologiczne, tanie rozwiązanie, ponieważ sześć takich orzechów na jedno pranie i wiecie, można kilka razy używać nawet jedne, jednego woreczka z orzechami właśnie do prania, aż przestaną się pienić. Także serdecznie Wam polecam ten sposób. Moim zdaniem po prostu mega trik i miłego prania.
Cześć, z tej strony Maja. Ja specjalizuję się w makijażu i pielęgnacji, dlatego produkt, który chciałabym Wam dzisiaj polecić do domu, będzie właśnie z tej kategorii. Jeżeli kiedykolwiek zdarzyło Wam się, że wstawaliście wcześnie rano i było zwyczajnie ciemno, a chcieliście wykonać sobie makijaż i najlepiej później jeszcze go sfotografować, no to myślę, że taka lampa się Wam bardzo, bardzo przyda, ponieważ ta lampa poza tym, że jest przenośna i możecie ją podłączyć przez kabelek U S B w samochodzie, do laptopa, do powerbanku, czy po prostu do gniazdka sieciowego, ta lampa ma również regulację mocy, więc możecie sobie ją włączyć bardzo delikatnie, słabiutko, jeżeli jest wcześnie rano, ale możecie też ustawić na niej regulację temperatury, czyli światło może być albo bardzo chłodne, albo bardzo ciepłe, co też bardzo się przydaje zarówno wczesnym rankiem, czy późną porą wieczorną, jak również po prostu do robienia zdjęć, do uzyskania jakiegoś fajnego oświetlenia, które będzie bardziej takie złotawe albo bardziej błękitne.
To, co ja jeszcze bardzo lubię w tej lampie z lusterkiem, to fakt, że mogę wymontować to lusterko i na jej miejsce mogę zamontować taki mini statyw na komórkę, który następnie mogę ustawić tak, że robię sobie zdjęcia, czy też nagrywam, w zależności co robię, albo pionowo, albo horyzontalnie i mój telefon bez problemu tutaj się mieści, dzięki czemu moja twarz jest dosłownie centralnie oświetlona. Więc jeżeli lubicie takie gadżety i potrzebujecie jakiegoś takiego małego lusterka, które pomoże Wam po prostu w codziennym makijażu, czy też pielęgnacji, a na przykład oświetlenie z toaletki jest za mocne, albo macie zbyt słabe światło w łazienkach, no to myślę, że właśnie ta konkretnie lampa się Wam bardzo spodoba.
Jeżeli chodzi o ulubieńca domu, to zdecydowanie muszę tutaj wymienić ekspres do kawy. I sama się dziwię, że o tym mówię, dlatego że może nie dlatego, że mówię o ekspresie do kawy, dlatego że ja jestem kawoszką, po prostu nie wyobrażam sobie dnia bez kawy. Szczególnie teraz chyba w tym okresie, gdzie siedzimy w tym domu, większość czasu spędzamy w domu, ja naprawdę wypijam trzy kawy dziennie. I zazwyczaj piliśmy z takiego zwykłego, to jest taki zwykły jakiś marketowy ekspres przelewowy kawy, ja i mąż. Ale odkąd mój mąż też więcej czasu spędza w domu, a nie w pracy, to w ogóle kawy nie pije. Dostaliśmy w prezencie jakiś czas temu od teściowej taki ekspres na kapsułki, gdzie uważałam to w ogóle za zbędną rzecz w domu. No i powiem Wam, że od tej pory, odkąd go mam, jest to zdecydowanie mój ulubieniec. Ja mam akurat z Dolce Gusto, ale używamy do niego kapsułek dostępnych w Lidlu, dlatego że teraz w Lidlu robimy zakupy i to będzie mój drugi ulubieniec, więc pierwszym jest zdecydowanie ekspres do kawy, właśnie ten na kapsułki. Uwielbiam z niego kawę i to są moje dwa ulubione gatunki kawy, czyli zwykła czarna, do której dolewam mleko, i cappuccino. Obydwie te kawy dostaniecie w Lidlu, więc y, musiałam to pokazać. E, ja nie wyobrażam sobie dnia bez kawy i tak jak już Wam powiedziałam, piję trzy. No i jeżeli moim ulubieńcem domu, tak jeden wmalowany paznokieć, jeżeli moim ulubieńcem domu jest ekspres do kawy, kapsułki do kawy, no to muszę pokazać również moje ulubione em, kubeczki, filiżanki. E, to są filiżanko kubeczki, które dostaniecie w Ikei. No uwielbiam je i właśnie z nich piję zarówno cappuccino, jak i zwykłą czarną kawę. E, a jeżeli tej kawy potrzebuję więcej, no to to jest zdecydowanie mój ulubiony kubek z Pepco, granatowy, biały w środku, złota rączka, jest po prostu śliczny. No i myślę, że to zdecydowanie najwięksi ulubieńcy domu. Mogłabym tu pokazać jeszcze odkurzacz, blender kielichowy, który uwielbiam, mojego mopa, którego uwielbiam, ale tak sobie pomyślałam, bez czego nie wyobrażam sobie życia tutaj w domu. No to zdecydowanie jest to ekspres na kapsułki, kapsułki, no i oczywiście filiżanko, kubeczki.
Hej, witajcie, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że tutaj jestem i mogę Wam powiedzieć o moim ulubieńcu domu. Jeżeli chodzi o mnie, to jestem kompletną gadżeciarą. Muszę Wam powiedzieć, że uwielbiam gadżety.
I to te domowe, i te na przykład z sekcji beauty. Natomiast nie miałam problemu i tu, słuchajcie, jestem z Wami szczera, absolutnie nie miałam problemu, żeby wybrać jeden gadżet, gadżet domowy, gadżet kuchenny, a mowa tutaj o Thermomixie. Odkąd mamy Thermomix, zmieniło się tak naprawdę wszystko. I ja wiem, że są zwolennicy, jest większa grupa zwolenników, są też przeciwnicy. Ja zdecydowanie bardzo długo zastanawiałam się nad kupnem Thermomixa, zbierałam tak naprawdę opinie wszędzie, nawet pytałam e, wszystkich na Instagramie, czy warto. E, no i słuchajcie, po przemyśleniu tego razem z moim mężem stwierdziliśmy, że wchodzimy w to, że kupujemy Thermomix, e, że wszyscy nas po prostu do tego przekonali i absolutnie nie żałujemy. Thermomix to jest po prostu coś wspaniałego. Dzięki Thermomixowi nauczyłam się piec bułki, bardzo często w naszym domu teraz pieczemy ciasta i absolutnie nie zgadzam się z tym, że jest to tylko i wyłącznie gadżet, robot kuchenny dla osób, które nie potrafią gotować. Ja kocham gotować, uwielbiam spędzać czas w kuchni i dzięki Thermomixowi poznaję nowe, super rozwiązania, poznaję nowe przepisy, tak naprawdę kuchnię całego świata. I ostatnio, słuchajcie, piekliśmy bułeczki na słodko, bułeczki pszenne, bułeczki z, wiecie, z ziarnami dyni, słonecznika. Także ja już teraz nie wyobrażam sobie <laughs> życia bez Thermomixa, jest idealny. Co mi się w nim również podoba, to to, słuchajcie, że tak naprawdę w jednym Thermomixie możemy przygotować sobie obiad. Ehm, mięsko możemy zrobić na parze, na dole gotuje nam się ryż, a jeszcze wyżej w tak zwanym pojemniku Varoma robią nam się warzywa. Także tak naprawdę czterdzieści pięć minut, pół godziny obiad mamy gotowy. Ja wiem, że jest to bardzo, bardzo drogi gadżet, dlatego e, słuchajcie, przemyślcie tą decyzję, ja od siebie polecam, ja już sobie nie wyobrażam e, mojej kuchni, e, w sumie naszego życia bez, bez tego gadżetu, także polecam serdecznie, Thermomix to jest e, u nas must have.
I słuchajcie, dziękuję serdecznie Ewie za pomysł, za zaproszenie do dzisiejszego filmu. Jest mi niezmiernie miło wziąć udział w tym, co wymyśliłaś i jest to naprawdę fajne. I słuchajcie, gdy Ewa zakomunikowała mi, że trzeba wybrać coś tam, to ja w głowie miałam po prostu jedno i w jakiś sposób powstanie krótka mini recenzja tego, co przejawia się na moim kanale od samego początku, jak jest, i to jest najlepszym dowodem na to, że to urządzenie jest dla mnie niezastąpione. Ale gdzie to jest? Co to jest, słuchajcie? Jest to, słuchajcie, iRobot, model dziewięćset osiemdziesiąt. Jest to Marzena Mania, tak, dobrze słyszycie. Jest to po prostu robot odkurzający. On nie ma żadnej opcji mycia podłóg, to jest robot, który po prostu odkurza. I uwaga, on jest ze mną i funkcjonuje każdego, każdego dnia
Od listopada dwa tysiące osiemnastego roku. On za chwilę jest ze mną, z nami w sumie w domu dwa lata i ja go używam codziennie, słuchajcie, codziennie. Co jest fantastycznego w tym modelu, to to, że ja na przykład, no to już jest szczyt lenistwa, siedząc teraz tutaj na przykład na kanapie, mogę po prostu wejść w aplikację, włączyć i ona zaczyna, wiecie, obchód mieszkania. Jestem w Warszawie, nie mam jej na przykład nawet przez kilka dni, codziennie wchodzę w aplikację, włączam sobie Marzenkę kiedy chcę, jak chcę to sobie ustawiam godziny, nie muszę nawet wchodzić w tę aplikację, ale nawet mam podgląd, czy Marzena danego dnia, gdy miała zaprogramowane, posprzątała czy nie posprzątała. Także słuchajcie, służąca pełną parą. Czy to jest urządzenie, które nie ma wad? Ma wady. Taką jedną największą, którą ja zauważam, to jest po prostu głośność. Jednak moje mieszkanie jest, słuchajcie, na, na tyle duże, że ja po prostu mogę sobie zrobić tak zwane sektory. Mania sobie posprząta tam, potem wjedzie sobie tu, ja pójdę tam, bo akurat tam muszę coś porobić, także dajemy sobie z tym wszystkim radę. Kocham i uwielbiam to urządzenie do tego stopnia, że już to powtarzam od samego początku, gdy pojawiła się ona u nas w pierwszym dniu, że gdy będę miała górę wyremontowaną, bo jeżeli ktoś nie wie, to tak, czeka mnie kiedyś taki właśnie bajer do wykonania, to tam pojawi się drugi robot sprzątający. Tak, teraz na rynku mamy ogromny wybór, słuchajcie, jest tych firm mnóstwo i cen, i w ogóle wszystkiego modeli, ale pojawi się u mnie czy ten, czy inny, no pewnie podejrzewam, że nowszy, no bo mamy taki wybór. W moim domu znajdują się dokładnie tyle, cztery sztuki, słuchajcie, cudownych, wspaniałych kotów. I to są zwierzęta, które są krótkowłose i chcąc nie chcąc zwierzę gubi po prostu y, włosy, swoją sichę, y, ale nie ma tego nie wiadomo jak dużo. Nie wiem, jakby było w innym przypadku, gdy ktoś ma zwierzę z długimi włosami, gdzie tych włosów jest naprawdę dużo, nie wiem. Tego po prostu nie wiem, no bo nie mam takiego zwierzęcia, ale uważam, że to urządzenie, aż podniosłam głos, zasługuje na ten fragment filmu i ten tytuł filmu i tą treść filmu, aby się w nim po prostu pojawić. No, nie mogło być inaczej. Także Marzena iRobot dziewięćset osiemdziesiąt.
Cześć wszystkim, cześć Ewa, bardzo dziękuję za zaproszenie do Twojego filmu. Mam pokazać coś, co lubię w swoim domu, em, więc jestem w łazience. Powiem Wam, że pokażę Wam taką czaderską rzecz, która jest naprawdę niestandardowa i po prostu nawet tutaj muszę się czuć jak królowa. Nawet ludzie, którzy do mnie przychodzą, to mówią wow! Nawet to musisz mieć świecące, bo jestem znana z tego, że lubię brokat i świecidełka, także już Wam pokazuję, co to jest.
Tak więc moja ulubiona rzecz w moim domu, która jest po prostu piękna i nawet tutaj muszę się czuć jak królowa, to jest mój sedes, który jak widać jest cały w brokacie i po prostu robi niesamowite, wywołuje niesamowite wow. Nie tylko u mnie, ale u, mo- u moich znajomych. <laughs> Bardzo niestandardowa rzecz, ale kocham ją.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim dziewczynom, które zgodziły się wziąć udział w tym filmie. Oby takich filmów więcej. U boogiesilver też pojawiły się dwa filmy podobne o innej tematyce, więc zapraszam też do niej. Zachęcam inne dziewczyny do wymyślania innych pomysłów. Jednoczmy się, mimo e, dzielących nas kilometrów. I co? E, Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Może znalazłyście jakąś dziewczynę, której wcześniej nie oglądałyście. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Aha, i wszystkie linki do dziewczyn będą w opisie. Buziaczki. Pa!